Na zakończenie wakacji Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Lubaniu przygotował piknik rekreacyjno-sportowy dla dzieci i młodzieży. Na Orliku przy Szkole Podstawowej nr 4 uczestnicy zabawy mogli spróbować swoich sił w licznych dyscyplinach i konkurencjach sportowych.
Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Lubaniu przygotował gry i zabawy na Orliku przy Szkole Podstawowej nr 4 na zakończenie wakacji. Zaprosiliśmy dzieci i młodzież do wspólnej zabawy na Orliku.
A co działo się w okresie wakacyjnym na obiektach MOSiR-u?
Również przez okres 2 miesięcy przygotowaliśmy program wakacyjny dla dzieci i młodzieży. W tym roku po raz pierwszy przeprowadziliśmy turnieje zabawy na Orliku, ponieważ uważaliśmy, że jest to obiekt, który należy również odpowiednio wykorzystać w okresie wakacyjnym do przeprowadzenia tego typu zabaw, gier dla dzieci i młodzieży. W przypadku złej pogody zaproponowaliśmy udział wszystkim uczestnikom na hali sportowej MOSiR-u.
Czy zajęcia cieszyły się zainteresowaniem i powodzeniem?
Tak, oczywiście, jak najbardziej. Nawet musimy się pochwalić, że nauczyliśmy dzieci grać, bynajmniej pokazać podstawowe zasady gry w tenisa ziemnego, właśnie wykorzystując do tego celu boisko na Orliku. Ponadto dzieciaczki mogły sobie same zaplanować turnieje, które chcą, aby były przeprowadzone. Największą popularnością cieszyła się oczywiście piłka nożna.
Dzisiaj mamy 8 stacji, tak, na których dzieci zdobywają punkty na kartach. I na pierwszej stacji dzieci mają za zadanie trafić do bramki. Jest to na celność strzałów. Druga próba jest na dokładność podań. Piłka ma się zatrzymać w odpowiednim miejscu. Na trzeciej stacji dzieci doskonalą prowadzenie piłki na czas. Na czwartej stacji mają za zadanie, tutaj najbardziej przyjemna chyba stacja, nie wymagająca dużej jakby sprawności, a przyjemna golf, trafianie do dołków. Tak? Na kolejnej stacji, czwartej, mają za zadanie trafiać do kosza. To jest na próba celności rzutów.
Na następnej stacji, to już chyba siódma w kolejności, strącają kręgle, czyli też taka piłkarska próba. Później doskonalą odbicia na materacu, tak? Odbicia z tenisa ziemnego. Bardzo, że tak powiem, bardzo popularnej dyscypliny ostatnio tutaj u nas, na Orliku też. I ostatnia, taka najbardziej techniczna próba slalom z unihokeja, prowadzenie piłki slalomem, sprawność ogólna i sprawność z prowadzenia piłki kijem hokejowym.
Czy w czasie wakacji zajęcia na Orliku cieszyły się dużym zainteresowaniem dzieci i młodzieży?
Tak, zajęcia na Orliku w tym roku cieszyły się bardzo dużym zainteresowaniem wśród dzieci, młodzieży i także starszych. Organizowaliśmy dla dzieci turnieje piłki nożnej. Duża grupa dzieciaków z podstawówki i gimnazjum uczestniczyła w tych zajęciach. Zorganizowaliśmy też taki mini euro, taki we wtorki, w czwartki odbywały się takie rozgrywki już systematycznie. Oprócz tego na korcie odbywały się zajęcia z tenisa ziemnego. Prowadzone były zajęcia takie nauki dla młodych i także starsze osoby bardzo chętnie, pewnie po sukcesach Agnieszki Radwańskiej, chcieli doskonalić swoje umiejętności tutaj na korcie z tenisa ziemnego.